Cześć, witam Cię na kanale Terytorium Jogi. Ja mam na imię Marta i dzisiaj zapraszam Cię do praktyki wzmacniającej ramiona. Jeżeli czujesz, że to jest akurat praktyka dla Ciebie, to zapraszam. Przygotuj sobie kostkę. Najlepsza będzie taka kostka drewniana, bo te piankowe to są troszkę za lekkie do dzisiejszej praktyki. Polecam taką, a jeżeli nie masz, to weź sobie jakąś ciężką książkę. Ok? Więc przygotuj się i zapraszam serdecznie. Usiądź wygodnie. Może być siad skrzyżny, może być też inny, w którym będziesz czuł się wygodnie. Jesteś w stanie wtedy utrzymać proste plecy, rozluźnione barki. Wydłuż się przez czubek głowy i najpierw zamknij oczy, przez chwilkę poobserwuj wrażenia, jakie przychodzą do Ciebie z całego ciała. Szczególnie dzisiaj się skupiamy na okolicy obręczy barkowej, więc zauważ, co tam się dzisiaj u Ciebie dzieje, czy nie jest ten obszar przeciążony. Staraj się już rozluźniać barki, opuszczać je jak najniżej. Można sobie poruszać głową w różnych kierunkach też, żeby dodatkowo jeszcze odblokować tył szyi, okolice karku. Kilka spokojnych, świadomych oddechów. Pięknie. Powolutku otwieramy oczy i zacznijmy. Naprzemiennie prawy, lewy bark do tyłu ruchem okrężnym. Rozgrzejmy nieco cały obszar obręczy barkowej. Tak, ze spokojem. Pamiętajcie, żeby też nie ciągnąć na siłę. Niech ten ruch będzie przyjemny, taki wręcz masujący dla ciała. Jeszcze chwilka. Cały czas do tyłu, jak rowerek, naprzemiennie prawy, lewy bark osobno. Do przodu też postaraj się bark prawy, bark lewy poprowadzić okrężnym ruchem osobno. I teraz idziemy do tyłu razem. Oba barki razem, ku uszom i w tył. I tak samo dopasuj do siebie zakres. Być może to będą malusieńkie kółka, być może większe. Zobacz, co dzisiaj dla Ciebie jest najlepsze. Znowu taką przyjemność chcemy z tego czerpać, żeby nas nic nie bolało. Chcemy się rozmasować w ten sposób. To też jest forma automasażu. I do przodu też ruch barkami razem. Jeszcze dosłownie chwilka. Pięknie. I puszczamy i luźno. Ręce po bokach ciała niech luźno wiszą. I teraz prawy, lewy bark postaraj się osobno podnosić. Nie pochylaj przy tym głowy, tylko pracuj samymi barkami. Staraj się wyizolować ten ruch. Prawy podnosisz, opuszczasz. Lewy podnosisz, opuszczasz. Też niezbyt gwałtownie, żebyście sobie czegoś nie uszkodzili, niepotrzebnie nie naciągnęli. Jeszcze. Wdech, wydech, ze spokojem.
Pięknie. Ostatni raz każdy bark osobno i teraz zaciągamy barki do uszu. Wdech i wydech. Zrzucamy z westchnięciem. Wdech. Wydech. Ostatni raz góra. I wydech. Pięknie. Dłonie na kolana. Chwilę ruchów głową na boki. Raz prawe, raz lewe ucho. O się obniża. Ostatni raz na stronę prawą, lewą. Do centrum i teraz dół. I odchyl. Opuść głowę. Podnieś i odchyl. Jeszcze. Ostatni raz. Zatrzymajmy brodę nisko. Wycofaj barki. Pięknie. Unieśmy już głowę, unieśmy też ręce, zaplećmy sobie koszyk i wypychamy koszyczek w sufit. Chwilę napieramy wnętrzami dłoni w sufit, otwieramy tutaj pachy, prostujemy ręce w łokciach, ile mamy możliwości, wydłużamy boki ciała. Spokojny wdech, spokojny wydech. Super, rozłącz dłonie i połóż sobie dłonie na barkach. Okay. Chwilkę zostańmy, mniej więcej łokcie są na wysokości Twoich barków i zaczynamy teraz poruszać sobie naszymi rękoma osobno, jakby w różnych kierunkach, ok? Postaraj się. Wcale nie jest takie oczywiste. I w drugą stronę. Jeszcze. Pięknie. Ostatnie dwa kółeczka do tyłu i rozluźniamy. Odkładamy dłonie, chwilę zamykamy oczy, obserwujemy wrażenia, pozwalamy, żeby wszystkie napięcia spłynęły. Poczuj to w sobie. To jest chwila też na wyrównanie oddechu. Super. Otwieramy oczy, unosimy ręce wysoko, wnętrza dłoni idą do przodu i z wydechem szeroko kaktusem schodzimy w dół, czyli łokcie do żeber. Znowu wdech, ręce przodem i szeroko łokcie bokami do żeber. Wdech, unosisz ręce i jak najszerszym ruchem łokcie do żeber ściągasz. Wdech, szeroko z wydechem. Wdech, Szeroko z wydechem. Jeszcze dwa razy. Wdech i szeroko wydech. Ostatni raz. I teraz zatrzymamy się, kiedy nasze łokcie będą na wysokości barków, czyli mam pozycję kaktusa. W łokciach mniej więcej kąt prosty, wnętrza dłoni otwarte. <clears throat> Przed nami wdech i z wydechem zbliżamy do siebie dłonie, przedramiona, łokcie. Wdech, otwieramy się, dojeżdżamy sobie łokciami do linii barków i wydech, zbliżenie. Wdech, otwierasz się, wydech, jak najbardziej chcesz zbliżyć ręce do siebie. Wdech, wydech. Pilnuj, żeby twoje łokcie przemieszczały się cały czas na wysokości barków. Wdech i kiedy idziesz do przodu, łokci nie obniżaj. Wdech i wydech jeszcze. Wdech i teraz się zatrzymamy, czyli twoje dłonie, twoje przedramiona, łokcie się spotykają. W łokciach nadal kąt prosty próbujesz utrzymać. Dociskaj do siebie ile możesz. Oddychaj spokojnie. Kontroluj cały czas doznania. Jeżeli jest za dużo, puszczasz, rozluźniasz. Kto może dosłownie jeszcze chwila. Pięknie. Połączone dłonie zostawiamy, tylko wysuwamy ręce wysoko nad głowę z wdechem i szerokie otwarcie z wydechem. Dłonie zwracają na twoje kolana, zamykasz oczy. Chwilę obserwujemy wrażenia. W międzyczasie możecie sobie zamieniać siady, jeżeli czujecie się niekomfortowo już w tym siadzie, w którym jesteście. Pięknie. Powolutku otwieramy oczy. Przechodzimy już sobie do ćwiczenia z kostką. Weź swoją kostkę. <clears throat> Najlepsza, tak jak powiedziałam wcześniej, jest drewniana i dość ciężka, bo ona nam doda dodatkowego obciążenia. Może być książka, ale też może być na przykład butelka. Butelka taka około litrowa, myślę, że wystarczy. Wyciągnij ręce przed siebie i napieraj teraz swoimi dłońmi na kostkę. I postaraj się nie zapadać w barkach, tylko twoim zadaniem jest wycofać barki, łopatki do siebie zbliżyć. I napieramy. Nic więcej nie robimy, tylko próbujemy rozprostować ręce w łokciach i dłoń do dłoni się próbuje zbliżyć, jakbyśmy mieli zmiażdżyć naszą kostkę między dłońmi. Oddychaj przy tym. Porządny chwyt. Pamiętajcie, żeby sobie nie upuścić tej kostki na nogi, czy tej butelki, cokolwiek tam macie w dłoniach obecnie. Jeszcze. Cały czas mocno, mocno, mocno dociskaj, dociskaj, dociskaj. I uwaga, idziemy dalej. Wdech nad głowę, wydech, linia barków. Docisk zostaje. Wdech nad głowę, wydech, linia barków. Jeszcze. Wdech nad głowę, wydech, linia barków. Wdech nad głowę, wydech, linia barków. Jeszcze <clears throat> w górę z wdechem. Wydech obniżasz. Wdech i wydech.
Wdech, wydech, wdech, wydech. I zatrzymajmy w górze wdech i trzymaj. I napieraj, mocno naciskaj na kostkę. Dociągaj jakby dłonie do kostki, jakbyś znowu miał zmiażdżyć kostkę między swoimi dłońmi. Otwieraj pachę, oddychaj, staraj się nie wychylać głowy, wycofaj brodę, głęboko wdech i odłóż już kostkę na podłogę z wydechem. Rozluźniamy. Chwilę dla barków, możecie poruszać w różnych kierunkach, można też rozmasować, jeżeli jest za dużo napięcia. Ok? Tak samo dłonie, niech się uwolnią z napięć. Wnętrza dłoni teraz skręćmy ku górze. Chwilę zamykamy oczy i ponownie moment zatrzymania na obserwację wrażeń. Pięknie, powoli otwórzmy oczy. Można zamienić sobie ułożenie nóg na odwrotne, można się też zmienić siad na inny. Wyciągamy ręce do boków. Popatrzmy sobie kontrolnie na boki, czy nasze dłonie są mniej więcej na wysokości barków. I tutaj polecam w tym ćwiczeniu mieć zamknięte oczy, bo będziemy sobie kreślić dłońmi, <clears throat> tak naprawdę całymi rękoma, ósemeczki. Ósemeczki w poziomie, nie w pionie, dobra? Więc wnętrza dłoni już skręcamy ku dołowi. I tak jak powiedziałam, lepiej mieć zamknięte oczy, bo trochę popracujemy tutaj. Wyobraź sobie ósemkę i zaczynasz kreślić ósemkę tak samo obiema rękoma jednocześnie. I płyniemy. Oddychamy sobie spokojnie. Te ósemeczki nie muszą być jakieś wielkie, mogą być całkiem malutkie. Tylko myśl o tym, żeby obie ręce kreśliły dokładnie ten sam kształt. I być może początek jest całkiem spoko. Za chwilę poczujesz zmęczenie ramion. Ale też tutaj warto zwrócić uwagę na to, czy to twój umysł ci mówi, że już nie dasz rady więcej tego robić, czy to jest właśnie sygnał z ciała, że faktycznie trzeba to przerwać. Tylko nie patrz na ręce, bo ręce naprawdę za chwilkę tam stracą <laughs> swój wątek. Skupiaj się na czymś innym. Przede wszystkim na oddechu. Można sobie liczyć długość wdechu, długość wydechu. To zawsze zajmuje nasz umysł i przekierowuje uwagę na coś innego niż właśnie ręce pracujące w tym całym czas, w tym ruchu ósemkowym. Ja też to czuję, uwierzcie mi. To robię to często, ale mimo wszystko to jest dość takie wymagające. Sprawdzamy, czy twarz się nie napina, czy szczęka się nie napina, ręce pracują. Oczywiście, że możesz odpocząć. To wszystko zależy od ciebie, na ile jesteś w stanie tu pracować. O, już straciłam nawet ósemkę w dłoniach. Wychodzą mi kółeczka. Ale spróbujcie jeszcze dosłownie ostatnie sekundy przed nami tego wyzwania.
5. Rysuj, rysuj. 4, 3, 2, 1. Zatrzymaj się, rozciągnij mocno ręce w dwóch kierunkach i z wydechem odłóż dłonie, zamknij oczy, obserwuj wrażenia. Poczuj, że całe napięcie spływa z rąk w dół, przez Twoje nogi, aż do maty i wszystko się rozpuszcza. Pięknie. Ok, kolejny wdech, otwórzmy oczy. Jeżeli potrzebujecie rozmasować, to jak najbardziej rozmasujcie sobie ręce, żeby potem nie było za ciężko. <clears throat> Wyciągnijmy prawą rękę do przodu, ugięcie łokcia i pod spodem spróbujmy poprowadzić zaplot lewej ręki jak najgłębiej łokieć w łokieć, przechwyt dłoni, pozycja Garudasany. Odsuwasz dłonie od czoła. Pokażę delikatnym skosem, żebyście widzieli, co ja tutaj robię. Tak, żeby w łokciach nam został nadal kąt prosty. Dobrze? Tutaj, jeżeli nie sięgasz dłonią do dłoni, możesz zrobić sobie taki haczyk ze swojego palca wskazującego o kciuk albo dotknąć grzbietami do siebie lub przechwycić paskiem, tak? Bo niektórzy nie potrafią aż tak głęboko przełożyć rąk, więc pasek jak najbardziej może być w użyciu i wtedy po pasku zbieramy i zbliżamy dłonie do siebie. Dobrze? Więc chwilkę sobie zostańmy w tej pozycji orła, można zamknąć oczy. Obserwuj doznania, które się pojawiają w Twoich ramionach, barkach, w całym obszarze karku, też szyja. Głęboko wdech i puść ręce w dół, rozpleć z wydechem i chwilę masujemy. Rozpuszczamy napięcia. Ok, lewa ręka do przodu, ugięcie łokcia, poprowadź prawą, przechwyć tyle, ile możesz. Pamiętajcie o tych opcjach, które Wam przed chwilą pokazałam na tamtej stronie. Odsuwamy dłoń od czoła, łokcie są na wysokości Twoich barków. Zamykamy oczy. Zostajemy przez chwilę w pozycji orła na drugiej stronie. Ok, głęboko wdech i puść całość w dół z wydechem. Znowu dłonie na kolana. Mogą oczy zostać zamknięte. Chwilę obserwujemy.
Pięknie. I przed nami ostatnie już ćwiczenie. Możemy się chwycić z tyłu za łokcie. Pokażę Wam to tyłem, żebyście widzieli, co ja tworzę. Ok. Chwyt za łokcie, jak najgłębszy. Jeżeli możesz, to nawet powyżej łokci się chwyć za swoje ramiona. Jeżeli to jest dla Ciebie za dużo, chwyć za łokcie, może być chwyt za przedramionka, możesz się zbliżać w kierunku nadgarstków. Okay? Kto czuje, że jest dla niego w porządku, to próbujemy zrobić odwrócone namaste, czyli Twoje dłonie łączą się z tyłu za plecami, próbujesz docisnąć dłonie do siebie, łokcie swobodnie. Dobrze? Wybierzcie swoje warianty. Kto może pełna pozycja, czyli właśnie <clears throat> odwrócone namaste. Zostajemy. Oddychamy. Kto czuje, że namaste jest dla niego za ciężkie, chwytamy za łokcie czy inne punkty, do których jesteśmy w stanie dosięgnąć. Dla osób, które mają chwyt za łokcie, 4 oddechy w chwycie i potem sobie zamieniamy chwyt na odwrotny, ok? Łącznie 8 oddechów w tej pozycji. Przy odwróconym namaste, czy w ogóle jakimkolwiek chwycie za plecami staramy się nie przepychać dolnych żeber do przodu. Chcemy dolne żebra wciągnąć w siebie, mieć proste plecy. Nie wiem jak u Was, czy już się zbliżacie do swoich 8 oddechów. Osoby, które miały chwyty, pamiętajcie, żeby trzeba było je zmienić po 4. Ok. U mnie ostatni oddech. I stopniowo z odwróconego namaste suniemy dłońmi po kręgosłupie w dół, aż dłonie same się rozłączą, po czym dłonie wracają do przodu, odkręcamy wnętrza dłoni ku górze, nadgarstki wtedy naturalnie odpoczywają. Zamykamy oczy, barki rozluźnione. Zostajemy w chwilę w pozycji. Pięknie. Otwórzmy powolutku oczy i jeżeli jeszcze potrzebujesz na sam koniec, przemasuj się kilka razy barkami w tył i barkami w przód. Możesz poruszać sobie głową jeszcze na sam koniec, posprawdzać zakresy, jakie się nam potworzyły. No i tyle. Dziękuję Wam za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że Wasze ramionka, barki trochę się rozluźniły i wzmocniły. Dajcie znać, jak się czujecie. Czekam na Wasze komentarze. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuk w górę. Też zasubskrybować ten kanał, żebyście byli na bieżąco z powiadomieniami o nowych filmach. No i tyle. Do zobaczenia na macie w kolejnej praktyce.